Ja myślę, że często problem w organizacjach polega na tym, że pracownicy nie widzą, z czego wynika zmiana. Im jest narzucone po prostu. I to jest, myślę, że jedno z takich największych wyzwań. My zakładamy, że nasi pracownicy przecież wiedzą to, co my wiemy. My często zakładamy, i to jest niestety popełniany błąd menadżerów na różnym poziomie, my zakładamy, że nasi pracownicy postrzegają rzeczywistość tak jak my, a nie muszą. Oni są na różnym etapie swojego rozwoju zawodowego, emocjonalnego, też również jeżeli chodzi o wiek i postrzeganie swojej rzeczywistości takiej prywatnej, tak? Więc myślę, że to jest w ogóle podstawa do tego, żebyśmy o tym rozmawiali, żebyśmy pomogli naszym pracownikom. Oni muszą wszystkim poczuć, że te zmiany nie muszą być dla nich złe, że zmiana nie oznacza dla nich tylko i wyłącznie redukcji stanowiska, ale dajmy im szansę odkrywania siebie na nowo. Ja zawsze powtarzam, że największym wyzwaniem jest wyjście z takiej strefy komfortu. Ale czy oni mają, czy pracownicy nasi mają ku temu wsparcie? Czy rzeczywiście otrzymują od nas wsparcie, żeby wyjść z tej strefy komfortu, żeby poszukiwać siebie na nowo, żeby odnaleźć się w tej organizacji? Mamy prawdopodobnie nie doceniamy bardzo wielu pracowników, jakich mamy wokół siebie. Nie wiemy, jaki jest w nich potencjał. Czasami ci ludzie wykonywali swoje obowiązki doskonale na tych stanowiskach, które za chwilkę po prostu znikną, a może się okazać, że możemy w nich odkryć nowy potencjał, tylko musimy dać im szansę. Musimy dać im też możliwość zrozumienia pewnych rzeczy i pomóc im właśnie odnalezienia się w tej sytuacji. Ja myślę, że to jest w tej chwili ogromne wyzwanie i to jest jedno z takich najważniejszych elementów, bo wtedy tacy pracownicy będą z nami. Oni będą razem z nami się rozwijali, oni przejdą przez te trudne momenty w naszej organizacji. Natomiast tak jak obserwuję, tak, jeżeli my narzucimy pracownikom, że pewne rzeczy się dzieją tak i koniec, oni nie będą widzieć sensu tego, nie będą widzieć dla siebie takiego, nie będą mieli poczucia bezpieczeństwa, oni przez to nie przejdą, nie poradzą sobie z tym. A myślę, że to się, znaczy mam nadzieję, że to już powolutku się zmienia, <clears throat> przynajmniej obserwując organizację, widzę, że to się zmienia. Był taki pęd za tym, żebyśmy byli otwarci tylko i wyłącznie na młode pokolenia. Ja jestem osobiście tego przeciwniczką. Czy rzeczywiście my chcemy tylko nowe, młode pokolenia? Czy tylko młode pokolenia są otwarte na zmiany? Czy młode pokolenia rzeczywiście mając nową edukację, nowe spojrzenie na rzeczywistość, czy to jest rzeczywiście dla nas jedyna, najważniejsza wartość? Myślę, że nie. Myślę, że powinniśmy też bazować na wartościach właśnie osób 40+, nawet 50+. Są to osoby, które zbudowały swoją karierę na całkiem innych wartościach, które mogą bardzo dużo nauczyć naszą młodzież. I łącząc właśnie te pokolenia, wartości tych dwóch pokoleń, ucząc się nawzajem, możemy zbudować niesamowitą organizację. Ale to wszystko od nas zależy, co z tym zrobimy. Czy wszystkich będziemy traktować i będziemy rozwijać właśnie tak adekwatnie do ich możliwości, potencjału, do tego, jak możemy razem z nimi zbudować tak naprawdę organizację w nowej wersji, wersji, którą musimy dopasować adekwatnie do tego, jak się zmienia nasza rzeczywistość biznesowa.